Sponsorem wąskiego kanału jest Superbet. Jednym słowem super.
Dzień dobry!
Szczęść Boże!
Wiesz, że spotkaliśmy się tutaj w wyjątkowym celu, bo to jest odcinek świąteczny.
Nagrywamy tę Wielką Sobotę. Poświęciliśmy jajka.
Są takie trzy główne, można powiedzieć, tradycje, bo malowanie jajek, pisanki.
To tak. Znaczy u mnie jest, że w cebuli się gotuje jajka.
Drugie, no to jest, czy przychodzi do ciebie zajączek, czy nie.
Zajączek tak, w czwartek. No, pół litra.
A, co to jest dobry prezent, to jak to mówią, się nie zmarnuje. No i też tam nie ma napisane najlepiej spożyć przed, bo po prostu nie ma daty.
No, jak schłodzisz, to pijesz.
No. Bo w moich stronach zawsze jak była ładna dziewczyna, no to się ją oblewało na śmigus dyngus.
Kupowałeś kondony, napełniałeś wodą i zrzucałeś z czwartego piętra na chodnik.
Normalnie ludzie wchodzili do autobusu, a stali chłopcy przeważnie z wiadrami i po prostu lali na nich. Jak ktoś was obleje, to nie krzyczcie na niego, bo to znaczy, że wam się po prostu, znaczy, że się podobacie temu chłopcu.
Czyli możemy powiedzieć, że lany poniedziałek to jest taki mis mokrego podkoszulka.
Mhm. No chyba, że już wiekowa. <laughs> Chciałbym, żeby w dzisiejszym odcinku był element jajek.
25-letnia Karina Siwiec postanowiła przyjechać do rodziców z niezapowiedzianą wizytą.
Ty, on ma dildo.
Wkładka do butów.
Muszę zmierzyć się z demonami przeszłości. Nie chcę tego dłużej dusić w sobie.
Prawda, na żołądku to się.
Pewnie w torebce ma żelastwo, kurwa, jakieś, nie?
Albo ciąży jej coś, wiesz, zjadła coś niedobrego.
Karinka, no chodź.
Ty, ale po co pukała, jak jest dzwonek, nie?
Ale mają klimę, czyli bogaty dom.
No, a tylko na górze.
Tak.
A wiesz dlaczego?
Bo tam na poddaszu gorąco.
Bo zimno idzie w dół.
No tak.
Mamo, muszę ci coś powiedzieć.
A to jest jej mama.
Chodzi o tatę. On...
Mamo, ona jest lesbijką, chciała się przyznać.
O, hej, córuś.
Tata przyjechał.
Nie zbliżaj się do mnie.
Nie zbliżaj się do mnie, bydlaku.
Tata ma coś bardzo poważnego na sumieniu. Próbował cię kiedyś zabić.
Co?
Kurwa, ty tak grubo od razu?
Planował twoje morderstwo. Kiedyś, jak byłam dzieckiem.
Dobra, mów prawdę, jak było. Chciałeś ubić ją? Jak sukę?
Ty, ale to tak grubo od razu poszło?
Ty, ale jakie pomidory mają dorodne.
No.
Pytałeś, jaka dawka zabije człowieka. Kupowałeś jakieś proszki.
Kupił proszki jak dla konia.
Ty, ale patrz, mają Thermomixa, nie?
I ekspres chyba był.
I jestem gotowa się z tym zmierzyć. Terapia mi pomogła.
Była na terapii.
On ci nie będzie tłukł takich głupot do głowy.
Zjedz tą jajecznicę.
Jak ona to jak? Ty, ale pieczywo zostawiłaś?
No Marek, poczekaj.
Marek, co ty robisz?
Marek się zdenerwował.
Źle to się skończy terapia naszej córki, jakiej w porę nie przerwiemy.
Marek, to się źle skończy, możesz popuścić.
Chciałabym, żebyś załatwił to spokojnie, a zachowujesz się jak dziecko z ADHD.
Będziesz wymiotował?
Nie.
Tlenu!
Okej, obiecuję. Słowo harcerza.
Ty zobacz, jak ona na niego patrzy, jakby mu chciała po prostu oczy wydłubać.
Ale to są jakieś wierutne bzdury, ja wypraszam to sobie!
Dawaj go na glebę.
Potrzebuję pomocy, to pan jej potrzebuje. Najlepiej psychiatrycznej!
Zobacz, dyplom ma, z wyróżnieniem.
Ta.
Jezu, Marek!
On ma tak, że jak się denerwuje, to mówię, co się dzieje.
Ty, język Ale język połknął chyba.
Do góry idzie.
Ty, ale zobacz, od razu mu 250 nalał, zobacz.
Ale co mi pan tutaj?
Skupić się na oddechu.
Wydech, wydech, parowóz.
Wydech.
Jest pan spokojny. Wdech.
Masz jakiś zawał, nie?
Ty zobacz, ale zobacz, jak on dobry jest.
To możesz się posrać niekontrolowanie.
Wiem. Niech pani wyjdzie, bo on teraz się rozluźnił.
Ja mu teraz konia zwalę.
<laughs> Słychać jakieś chrapanie.
Nie wchodź, nie przeszkadzaj mu.
Ta pańska praktyka to skandal. Perfidny kłamca!
Wiesz, pewnie go dotknął tam, gdzie nie powinien.
Mogę pani pomóc.
Nie dotykaj! Ty, to zboczeniec jest!
Uwolnić się od przemocowego partnera.
Kilka razy w łóżko mnie chlepnął.
Ale mój mąż nie jest przemocowy. I nigdy nie był. To Karina sobie coś wymyśliła.
Kijem takim, a raz pogrzebaczem.
Niech się pani zastanowi.
Do widzenia.
Młody, przystojny, dobrze się trzaska.
Młody, przystojny, ładnie opowiada, pomaga.
Taki Spielberg, tylko 30 kilo mniej.
Ale też umie rozmawiać z ludźmi, pomaga ludziom.
Tak, no to jak Spielberg, on też umie rozmawiać z ludźmi.
Tak.
Od razu widać, że ten facet to jakiś manipulant.
No ale Marek, nie denerwuj się tak jeszcze coś ci się stanie.
Gdzie się stanie?
Cały dom wielki, a kurtka jedna wisi.
To co on robi?
Dzień dobry.
O!
Ma, wiadomo.
Może go pani zawołać?
Może go pani zawołać?
Dostaliśmy zgłoszenie. Chcielibyśmy z panem porozmawiać na komendzie.
Dostał szczęko ścisku. <laughs>
Taka drobna sugestia.
Ale jakie zgłoszenie?
Jestem aresztowany?
Nie, chodzi o złożenie zeznań.
Jak cię biorą na aktorstwo, to kurwa staraj się otwarzać gęby, jak mówisz.
Po południu Liwia spotkała się ze swoją najlepszą przyjaciółką Alicją i opowiedziała jej o ostatnich wydarzeniach.
Nie bał się iść z dwoma nieznajomymi mężczyznami gdzieś?
Właśnie. A go wykorzystali seksualnie.
Mhm.
Nie zadawał pytań, nie stawiał oporu.
No a może on po prostu wie, że jest niewinny.
Jakbyś miał taką przyjaciółkę, to starałbyś się, żeby ona była wyższa od ciebie, czy niższa?
Niższa.
Niższa, niższa. Mhm.
Przecież policja nie interweniuje bez potrzeby.
Ale cały czas nosi te korale, nie? Są korale szczęścia.
Nie, wydaje mi się, że ona z tyłu ma takie, wiesz, przymocowane.
A może on tak się wściekł, bo przez niego prawda wyszła na jaw?
To nie są korale poza tym.
I ty naprawdę w to wierzysz, że Marek chciał cię zabić?
Chyba wiosna idzie, bo tam aż pąki na drzewach są.
Tak, bo oni nagrywali, jak było ciepło ostatnio.
Mhm.
No ale ty nie możesz popadać w paranoję.
Łatwo ci mówić.
Ale rozpoznajesz miejsce?
To jest plac zabaw.
Poza tym oni byli bardzo zżyci z Markiem.
No właśnie, i to jest coś, czego musimy się dowiedzieć.
Ty, przyszła, namieszała i jej że nie ma, nie?
Mhm.
Kobieta postanawia odwiedzić ją w mieszkaniu. Nikt jednak nie otwiera.
Dobra, i poszłam do Rutkowskiego.
O, dzień dobry. A pani tutaj?
Dzień dobry. Dzień dobry.
Przyszły, zobacz, zobacz. Przyszły, we dwie.
Przyjechałam ją odwiedzić.
Ale przecież córka już tu nie mieszka.
Słucham?
Gdybym ja miał ubrać czapkę na zimę, to zawsze bym miał taką jak ta pani z takim właśnie pióropuszem.
O, to już będzie kilka tygodni. Dokładnie pani nie powiem.
Dawno już tutaj mieszkają nowi najemcy.
Ty, ale jak ona ma dobraną tą apaszkę do tej czapki, to ja nie wiem.
No to wiesz, jakiś artysta dobierał. No.
Tak, przesłuchali mnie i wypuścili.
No ale o co chodziło?
Karina zgłosiła, że usiłowałem cię zabić.
Ty, on ma buty z węża.
Nawet się śmiali, bo cię widzieli i wcale nie wyglądałaś na nieżywą.
Kurwa, ona się mści, nie?
Przypomniałem to sobie.
Ale
Po prostu jest chora na głowę.
Przypomniałem sobie, że rzeczywiście tak było.
co?
Przypomniał sobie, bo spał jak wtedy.
Kilkanaście lat temu chciałem cię zabić. Sam nie wiem dlaczego, ale tak było.
Bawili się razem w kojcu i chciał ją uderzyć klockiem.
Pewnie ten.
To jakiś żart, tak?
Chciałbym, żeby to był żart.
Ola miała taką fobię, jak była mała, że zjadała włosy wszystkich lalek w domu, nie?
Ale proszę cię, ale daj sobie wyjaśnić!
Nie! Nie!
Zabij ją drugi raz!
Nożem, kurwa, nożem!
Liwia, poczekaj.
Zostaw mnie.
Pozwól sobie wyjaśnić.
Nie! Nie! Pomoc!
O, zobacz, drzewo!
Ale biegnie.
Chciał ją zabić drzewem.
Rób scen, wróćmy do domu i porozmawiajmy.
Nie, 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 to jest naprawdę już dla mnie za wiele.
Ty.
Od razu zabić, nie?
Wziął ją złapał, ona taka usztywniona była.
Słuchaj, ja to się zastanawiam, czy oni nie robią sobie jakichś żartów.
Przypomnijmy, że w latach 90. Unimil był na koszulkach Wisły Kraków.
No obydwoje zawsze byli jajcarzami. No może oni cię wkręcają.
Ale zobacz, zdjęli jej ten homont z szyi, a tam ślady na tej szyi, nie? Czyli ją lekko to przyruszało, czyli mogło być za małe.
Nie sądzę. Zresztą nie są aż tak dobrymi aktorami.
Od tego można garba dostać.
Tak.
Ala, a policja? No przecież nie angażowaliby policji.
Wiesz, kto miał garba?
Gargamel.
No Gargamel i ten, wiesz, z Notre Dame. Tak. Quasimodo, bydle.
Dzwonnik.
Podobno wszystkie tam w Notre Dame się go bały, nie?
Myślę, że ty musisz pogadać z Markiem. Ja będę cały czas pod telefonem.
A, jeszcze był ten w 300 taki, co ich oszukał.
No przecież gdyby on naprawdę chciał cię zabić, to przez te kilkanaście lat, no w końcu by mu się udało. Po pracy wróć do domu, pogadaj z nim.
Tak zrobię.
No.
I głowa do góry, łokcie w bok, głowa wyżej, pupcia niżej, nogi rozstawić i kręcić kuperkiem. Znam tą piosenkę.
I plecy prosto.
Plecy prosto.
Wspomnienia wracają.
Marek, ale to brzmi jakoś niewiarygodnie.
Jakiś funfel przyszedł.
Marek. Ty, Marek przyszedł i...
Wszędzie była krew.
Co?
No krew, mnóstwo krwi, ja to potem ledwo doczyściłem.
Porąbało cię?
Porąbało cię? Nie, to ja ją porąbałem.
To był ketchup, nie?
To ja ją porąbałem.
Marek, a może źle spałeś? Albo jesteś przemęczony, co?
Marek.
Koszmar miał.
Marek, a może ty źle spałeś?
Spotykaliśmy się całą grupą, ja, Liwia i inni, ja nawet nie znałem ich z imienia.
Marek, ja nie wiem.
Należeli do grupy satanistów i zarzynali kozy.
Mówię ci, tutaj się odbywały całe msze.
Albo jedli psy, tak jak w Chinach.
A ta krew to była skąd?
Nie wiem, zwierzęca jakaś.
No kozła, kozła.
Zobacz! Czyli buddysta, satanista, maszynista!
Mistrz ceremonii rozlewał to na cześć szatana. Ja czasami też.
Kurwa.
Ale tak to jest, kupować takie stare fury.
Ty, okazało się, że one mają...
<laughs> Ale Frana kleją, nie?
Ty.
Oni muszą mieć jakieś zaburzenia psychiczne.
Ale jacy oni?
Może po prostu są absolutnymi debilami, no.
Marek i Andrzej?
Nie.
Ty, to jest sztuczny kwiatek, zobacz. Przecież to jest sztuczne. Przecież to nie jest naturalne.
Mam znajomego, który jest psychiatrą. Mógłby pomóc.
Ona siedzi na kiblu, tak?
Zadzwonię do niego i umówię was.
Twój mąż jest satanistą. Ale dzięki. Dzięki, że mi pomogłaś. Porozmawiałem z tobą.
Ty do proboszcza lecie.
Liwia postanowiła spotkać się z córką i wybadać, czy Karina może cierpieć na podobne zaburzenia co Marek.
Kołek osinowy.
I jeszcze sól.
O, przyszła ta.
Cześć, mamo.
No cześć, kochanie.
Nie mów do mnie, matko!
Ty.
Ty, ona jest nawiedzona.
Ona też jest satanistką.
No jest trochę zimno, może pójdziemy do ciebie, co?
Nie, nie za bardzo możemy. Znajoma jest teraz u mnie.
Ty, ale zobacz, ona ma trochę siwe włosy, nie? Czy mi się wydaje?
Nie no, to jest kawalerka, no zostańmy już tutaj.
Okazało się, że jest rodzoną córką satanisty.
<laughs>
Kochanie, może to jest czas, żeby to wszystko wyprostować.
Co wyprostować?
Dobra, ty weź najpierw, weź na patyczek troszkę poślin.
No byłaś satanistką, no proste. Ty,
Sprawdź, czy ona jest w ogóle jej córką, nie?
ciekawe, czy był też na tych obrzędach był Marilyn Manson.
On podobno, wiesz, że on sobie usunął biodra, żeby...
Żebra, <laughs> biodra, biodra.
Usunął sobie biodra, żeby językiem dotykać kolan.
To jest jakiś obłęd. Dlaczego akurat teraz ci się to przypomniało?
Własne kolana lizał językiem. No co to jest?
To dlaczego nam wtedy o tym nie powiedziałaś?
Bo to było zbyt trudne, za duże emocje, nie wiem, no po prostu wolałam o tym zapomnieć.
Bydle.
Mhm.
Ta terapia zdziałała cuda. Tobie też by się przydała.
Ty, a jak jest, ten terapeuta jest satanistą też?
I on ją wykorzystywał podczas terapii.
Tak.
Usypiał ją?
A jeśli to nieprawda? Przecież gdyby chciał mnie zabić, to już by to zrobił. Miał wiele okazji.
Bo jest fanem tych zespołów takich, wiesz, satanistycznych.
Wyparte wspomnienia blokują nas w rozwoju.
Raz jak jadłem rybę, to mi ość stanęła w gardle, nie?
Liwia, śledząc córkę, dociera w okolice gabinetu terapeuty.
Nigdy tego nie róbcie, bo to jest takie stare powiedzenie. Przepchnąć, popchnąć chlebem. Nie. W ogóle najgorsze to wziąć i na przykład zjeść cały chleb. I brzuch was będzie bolał.
A wiesz, co tam będą? Co tam będzie?
Orgia.
Okazuje się, że ten terapeuta wie, z kim gada? Z kozą tą, co była na tym obrzędzie.
Komenda Rejonowa Policji. Dzwonię do pani w sprawie Marka Siwca. To mąż, prawda?
Ksiądz Natan dzwoni.
Komenda.
Pani mąż zgłosił się do nas, bo chce, abyśmy go aresztowali.
Marek chciał zostać aresztowany, bo jeszcze nigdy w życiu nie był aresztowany.
Co to? Liczy na to, że będzie niepoczytalny.
Ty zobacz, siedzi, czeka.
Ale już ten.
<laughs> Siedź w kolejce, bo dzisiaj 7 osób chce się aresztować.
Już się na czarno ubrał, nie? Jak sataniści.
Ja pamiętam straszne rzeczy, ja jestem złym człowiekiem.
Nie, no to jakaś paranoja.
Ale to jest prawda!
Ty zobacz, on chce sobie oczy wydłubać.
Mąż jest bardzo w złym stanie.
No przecież widzę.
Proszę się nim zaopiekować.
Praktycznie mąż tam zdemolował całą łazienkę. Zjadł papier toaletowy i popił tym płynem do kibla.
Proszę pani, ja tylko próbuję pomóc. Proszę poszukać specjalisty.
To jest schizofrenia.
Oho.
O Jezu, tak jak bonus, przepraszam.
O, stop.
Kurwa.
Dzięki pomocy przyjaciółki Liwii udało się jeszcze tego samego dnia umówić wizytę u specjalisty. Marek przeszedł wywiad i lekarz nie stwierdził zaburzeń. Liwia poprosiła męża, aby przed powrotem do domu zrobił szybkie zakupy w pobliskim sklepie.
Wywiadu lekarza? Ciekawe, do jakiej gazety pisał.
Ty w ogóle jesteś przesądny, lubisz mieć siódemki w rejestracji, czy nie?
Nie, mnie to nie rusza.
Ja też.
Ale niczego nie wykrył.
Ale zupełnie nic?
Ty, na masażu byli takim...
Erotycznym, tajskim.
Tak.
Robił jakieś testy.
Skakał po nich.
Ja muszę dowiedzieć się, o co chodzi. Muszę poznać prawdę o mojej rodzinie.
Fajna okolica, fajne domy, a droga cała dziurawa.
Tak.
A może chcesz przyjechać do mnie i zostać na noc?
Mam zabawki, mam gryzaki.
Nie masz piżamy w moim rozmiarze, nie zostanę.
A jutro pójdę na terapię.
Jeśli to też ma przebłyski.
Do tego terapeuty Kariny. To od niego wszystko się zaczęło. Więc powinnam od niego zacząć swoje śledztwo.
Wszyscy chodzą do tego samego terapeuty, a on po prostu ich wykorzystuje. No.
Następnego dnia kobieta wraz z córką zjawia się na umówionej sesji.
Garnitur nawet. Nawet są chusteczki, żeby płakała, czyli będzie płakać.
Oho, cała rodzina Potwornickich.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cieszę się, że się pani zdecydowała.
Jak one wchodzą we dwie, to bierze podwójną wypłatę.
Córka bardzo pana wychwalała.
Miło mi to słyszeć.
Piotr Wąs!
Kto?
<laughs> Stop!
Stop! Za wybitne osiągnięcia w dziedzinie psychoterapii psychodynamicznej, czyli dynamiczny chłopak.
Ty, ale to jest ten, przyznaj się teraz, jakiś brat z innego małżeństwa?
To byłem ja.
W takim razie proszę usiąść i się odprężyć.
A ty młoda wyjazd, kurwa, nie?
Dobra, ale jest tylko jedno krzesło. Dobra, tam siadaj, to jakoś się zmieścicie. <laughs>
Pierwsza sesja powinna się odbyć indywidualnie. Może nas pani zostawić?
Jasne, jasne.
Dziękuję.
No, muzyczkę puścił, nastrojową.
Później spokojny wydech. Znajduje się pani w ciepłym, przytulnym pomieszczeniu. Jest tam pani sama. Bezpieczna.
Są czarne ściany, na ścianach jest pentagram.
A nie?
<laughs>
Czy widzi pani swoje ciało? Czy jest spokojne?
Nie. Krew.
Gdzie?
O kurwa. Gdzie?
Czyja?
Nie wiem.
Dziecka?
Tak.
Dziecka. O kurwa.
Dziecko kozy.
Kilku dzieci
Co z nimi?
są w ogrodzie.
Ja pierdolę.
Co tam się działo, nie?
Nie żyją. Są zakopane.
Ja pierdolę.
Co tu się dzieje?
Kto je zabił? Pani Liwio.
Mój mąż. I ja.
Co tu jest grane?
No ładnie. Działali w zmowie.
Dzieci było trójka, a może czwórka.
Poszli się przyznać?
Do kolejki. Idzie.
Ale to było w trakcie tych satanistycznych obrzędów, które mąż zgłaszał, czy tuż po?
To nie jest zabawne.
No oczywiście, że w trakcie, no co ty, książek nie czytałeś?
Przypomniała pani sobie, że kiedyś popełniła zbrodnię?
To najpierw córka sobie przypomniała, potem mąż, a teraz pani.
To oni za wariatów już mają, nie?
Proszę pani, to jest komenda policji. My nie mamy czasu na takie rzeczy.
Dokładnie. Wspomnienia może pani w pamiętniku zapisać.
Ale
To oni tyle cel mieli po prostu.
Musimy szukać samochodów, bo ludziom kradną.
Pani traci nasz czas, a może my jesteśmy gdzieś naprawdę potrzebni.
Wszyscy jesteście pojebani?
<laughs> O 200 złotych, kurwa.
Za takie żarty z funkcjonariuszy mogą państwo całą rodziną ponieść konsekwencje.
Dobrze.
mamy straszne rzeczy na sumieniu. Ja nie wiem, jak mogłam to zepchnąć w niepamięć.
Nie.
Oni do księdza niech idzie.
Ale ja to pamiętam. Bardzo wyraźnie.
Ala, powiedz jej prawdę.
Też brać w tym udział.
No skoro jesteście takimi potworami, to dlaczego musieliście to wyprzeć?
Ale jak ona zapomniała i nagle sobie teraz przypomniała, no.
No, terapeuta ich wkręcił.
Dla was to była przyjemność, skoro to robiliście.
Wprowadził ją w stan hipnozy w pół minuty, nie?
Zamordowaliście dzieci, tak?
Tak.
Gdzie jest ten mąż?
Czy nie?
Czy on jest zamknięty?
Policja to jest poważna instytucja, nie?
I nikt ich nie szukał.
Ale czyje dzieci?
Trójka albo czwórkę, przypominam.
Swoje?
Nie wiem.
No ale to nie znaczy, że tego nie było.
A może to nie były ich dzieci?
Musimy przekopać ogródek.
A ile to dziecko miało lat? 76.
<laughs>
A może spróbujmy jeszcze tam, co?
Zobacz, kopią.
Kurwa, taki ładny trawnik był, nie?
Przekopałyśmy pół ogrodu i nic.
Do Odyna zadzwońcie, on ma ten wykrywacz.
Tak, <laughs> tylko to...
Na pewno tutaj coś jest, na pewno zaraz coś znajdziemy.
Bez rękawiczek to można dostać tych odcisków.
Ty, a to było najlepsze miejsce na grilla akurat, nie?
Słyszysz?
Ty zoba! Predator!
Zjawa. Co on ma w ręce?
Alien versus Predator.
O Boże, Marek, ale nas wystraszyłeś.
Ja przepraszam, chciałem pomóc.
Ależ to było piękne ujęcie, nie?
Czuję się, jakbym grała w jakimś horrorze dla nastolatków.
Zawody, jak oni kopią.
O Boże.
Ty! To ma pazury!
Następnego dnia Marek zawiózł znalezione kości do policyjnego laboratorium.
Kurwa, przecież to jakaś kość krowia. Już opieczona.
Zbadaj.
Ale tak szybko?
Wołowa!
<laughs> Będzie rosół gotowany, nie?
To nie są kości ludzkie, tylko zwierzęce.
<laughs> Kurwa, ja nie muszę być ekspertem, ja to widziałem w sekundę.
Dzięki Bogu.
Dziękuję, Piotruś.
Dziękuję, dziękuję w imieniu służby.
Ale my przecież nie mieliśmy psa.
Podobno te kości długo leżały w ziemi. Ktoś musiał zakopać, zanim kupiliśmy ten dom.
Jesteście w domu?
Tak.
To jadę do was. Mam coś nowego.
Z NRD.
Jesteście w domu? Tak. Co robicie? Siedzimy.
Widzicie? Po wpisaniu jego imienia i nazwiska, Piotr Wąs, taki ktoś wyskakuje.
No, wiedziałem, terapeuta jest chujem.
No.
Ale ten ze zdjęcia to jedyny terapeuta o tym nazwisku.
A jeszcze był Wąsowski, ale zrezygnował. <laughs> Powiedział, nie chcę już tego robić.
No to dlaczego go nie ma?
A adres sprawdzałaś?
Od razu sprawdziłam.
No nie ma go, bo zrezygnował, no.
Niech sprawdzam po KRS-ie.
To... Czyli to może znaczyć...
Że to oszust.
No na to mi wygląda.
Może jest lewym terapeutą, po prostu nie jest terapeutą.
Nie ma założonej działalności.
Jaką ma z tego korzyść?
No i oto jest pytanie.
Porwał tożsamość tamtego Piotra Wąsa i zrobił się nowym Piotrem Wąsem, ale z inną twarzą.
No.
Oby był na miejscu.
Mogliśmy zadzwonić.
Pies jak macha ogonem, to znaczy, że mu się podoba, nie?
O Boże.
No ma romans z córką, zobacz, oni się całują.
Oni ich kręcili, nie?
Marek, nie rób głupot.
Już ja sobie z nim pogadam.
O, było buzi, buzi.
Włożył jej język do ust.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz.
Dobra.
To jest twój terapeuta czy chłopak?
Mamo, tato,
Przepraszam.
On ją zbałamucił.
On może nie, on jest wynajętym aktorem.
skoro musicie wiedzieć,
Jestem w hipnozie.
Całowaliście się w usta, więc z językiem.
Czy to jest twój terapeuta?
I co z tego?
Kochamy się 2-3 razy dziennie.
Nawet nie powiedziałaś o przeprowadzce?
A skąd to wiesz?
Bo tam byłam.
Dobra, ona chce do...
On ją czymś szprycuje.
Na bank.
Możesz pożegnać z uprawnieniami, jeżeli w ogóle je masz.
Piotrek, co to ma być?
Kochanie, wszystko ci wyjaśnię.
Ty, on nie ma ich.
Miałem kolegę.
To pan Piotr, który chciał poznać naszego terapeutę.
Czyli to prawda, że ktoś się pode mnie podszywa?
Zobacz!
O!
Przyjechał pan prawdziwy Piotr.
Pani Jala naświetliła mi sprawę. Mam wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z efektem tak zwanych fałszywych wspomnień.
Ja nie jestem Piotr Wąs, jestem Paweł Wąs. <laughs>
Zostaliście Państwo zmanipulowani.
To nie tak, to moja autorska metoda. Jest bardzo skuteczna.
Zrobił wam pranie mózgu.
Wyobrażenie jest dość silne, mózg zaczyna je interpretować jak prawdziwe wspomnienie.
A jak ktoś nie ma mózgu?
A teraz w tym spokoju pomyśl o sobie. Kim naprawdę jesteś?
Ty, on im wkręcił tą historię.
Tak, i kadzidła jeszcze takie podsuwał pod nos, nie?
Jesteś teraz bezpieczna. Widzisz swojego ojca.
A ten jej wmówił jej, że podobasz mi się.
Wmówił, że ją...
Przyjrzyj się uważnie. Coś ma w rękach. To chyba trucizna.
To nóż.
Nie, to nie trucizna. To jest...
Bierze nóż.
To klej, to kropelka.
O Boże, widzę.
Chce ją skrzywdzić. Odwraca się do ciebie. I co robi?
Grzebie w dupie. <laughs> Co robi?
Oszukałeś mnie.
Pozwól mi wytłumaczyć, na pewno mnie zrozumiesz.
Nie zbliżę się do niej.
Tak, zakochałem się w tobie, a ona we mnie.
Bo cię kocham. To była miłość od pierwszego wejrzenia.
Jak mogłeś? Dlaczego?
Dlaczego, bydlaku? Miałeś mnie tylko uleczyć z nieśmiałości.
Chamie jeden. Chamie.
Bo cię kocham, a twoi rodzice byli dla ciebie ważniejsi. Chciałem cię mieć tylko dla siebie.
Przez niego przestała być nieśmiała. <laughs>
Wszystkich wyjaśnień chętnie wysłucha policja.
Kto to kurwa wymyślił?
Leon Kuśnik za posługiwanie się tożsamością Piotra Wąsa i wykonywanie zawodu bez uprawnień został skazany na 3 lata pozbawienia wolności. Karina tymczasowo wprowadziła się do rodziców. Aby odreagować stres związany z fałszywymi wspomnieniami, rodzina zdecydowała się wspólnie wyjechać na długie wakacje.
Leon Kuśnik, a nie Piotr Wąs. Leon, ty chuju!
Sad Leon.
<laughs> Kto wymyślił ten scenariusz, to powinien teraz za karę klęczeć na grochu. Taki odcinek przy okazji świąt powoduje, że ja w tej chwili razem z...
Miło się robi, tak romantycznie, rodzinnie.
Nie. Ja teraz razem z wami wyjmuję teletydzień i <laughs> szukam napisu Znachor.
Właśnie, wąs.
Obejrzyjcie Znachora.
Ile razy znachor będzie w tym tygodniu?
Dużo, ale ja wolę Znachora obejrzeć 20 razy niż to chore gówno. Przecież teraz ja idę i przekopuję całe podwórko.
Ale Piotr Wąs, a.k.a. Leon, dobrze grał, dobrą swoją rolę.
Leon. Dobrze. Zakochał w sobie dziewczynę. Na pewno na wyróżnienie zasługuje ten policjant, bo nie miał cech...
No, dobrą rolę. Ten, co nie mówił.
Tak, jeden był niemową, a drugi mówił tak troszkę przez zęby. I no i to nie był komisariat, dodajmy.
Nie, to była recepcja w jakimś hotelu, nie?
To była recepcja jakiegoś hostelu, także...
Normalnie wracam do domu.
Mhm. I co robisz?
No, będę czytał Biblię szatana.
Zadzwonię do żony i zapytam, jakie mamy kości na rosół w zamrażarce. <laughs> Wyjmę je, zakopię je w ogródku i wkręcę jej, że my kiedyś mieliśmy tutaj praktycznie całe wielkie stado bizonów. <laughs> Pamiętajcie, że jak lubicie dinozaury, to te, które jedzą rośliny, mają inne zęby od tych, które jedzą mięso. Mogę to zrobić, przepraszam, bo wiem, że są święta, ale chciałem po prostu pokazać faka temu, który to wyreżyserował.
Piękny odcinek, nie?
To było chore gówno.
<laughs> Nie no, piękny, piękny, nie?
Oglądamy to od tyłu do początku i tam będzie ukryty ten głos. Tego terapeuty.
Tak, to może tak być, <laughs> może tak być.
Może tak być? Narkotyki to zło.
To zło.
Nie bierzcie ich, bo zmiotą was z planszy. Ten reżyser <laughs> niestety nie dał rady.
<laughs> On sam siebie zmiótł.
Dobrze, czy możemy pomachać ręką na koniec?
Zdrowych, wesołych świąt.
I jak to mówią, do siego roku.
Mokrego jajka.
2025 rok. To może być twój rok. Tylko musisz o tym zadecydować już dziś.
Idź do szkoły, na studia, zapisz się, ucz się, awansuj.
Pozdrawiamy serdecznie. Z Panem Bogiem. Cześć.
Cześć.